Witam, witam i o biznes wszystkich pytam, bo o biznesie jest kanał od zera do milionera. Dzisiejszy, ja nazywam się Arkadiusz Ławczyński, jestem y, od dwudziestu siedmiu lat przedsiębiorcą, prowadziłem różnego rodzaju firmy, jestem ekspertem z branży finansowej, z branży nieruchomości, y, pracowałem też w branży nie-, y, motoryzacyjnej oraz w branży handlowej. Y, otóż y, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, jak sprzedawać na, poprzez i zwiększać sprzedaż poprzez konto lindkin. Otóż y, konto lindkin jest to w sumie bezpłatnie na początku oferowane narzędzie przez Microsoft. Y, każdy sobie może na nim założyć konto, wystarczy tam się zarejestrować. Y, I cóż dalej z tym kontem? Otóż po rejestracji tworzy się tam Twój profil, który należy wypełnić. Możesz założyć zarówno profil osobisty, jako profil, jak i profil firmy. Ja akurat posiadam tam profil osobisty i on mi w zupełności wystarcza, ponieważ w ostatnich czasach, z tego co mi wiadomo, zadziałało się podobnie jak na Facebooku, czyli lindkin przyciął zasięgi kontom firmowym, żeby móc zarabiać na reklamach, więc używam profilu osobistego. Tobie też to polecam. To, co możesz robić, jeżeli chodzi o lindkin. Przede wszystkim możesz tam tworzyć sieć kontaktów i pozyskiwać stamtąd klientów, zaczepiając ich i pisząc do nich wiadomości prywatne, jak też tworzyć sobie bazę kontaktów biznesowych. Bardzo dużo łatwiej jest dotrzeć do osób decyzyjnych w firmach dzięki LinkedInowi niż na przykład poprzez telefony, przebijania się przez sekretariaty, bo tam masz do nich bezpośrednie kontakty. Drugą rzeczą, którą możesz robić na lindkin, to są płatne reklamy, dzięki którym również będziesz docierał do klientów. Kolejną rzeczą, jaką możesz robić na lindkin, to jest rekrutacja pracowników, bo lindkin tak naprawdę to jest portal, który powstał na początku po to, żeby, żeby rekrutować pracowników w Polsce. De facto on przejął dawny portal Profeo, na którym ja kiedyś miałem właśnie konto, no i ono z automatu zostało przejęte przez lindkin. I tak to się zaczęło, że tak powiem, dalej rozwijać. Więc no, roz-, jeżeli chodzi o wypełnianie tego swojego profilu, wpisujesz imię, nazwisko, swoje doświadczenia zawodowe, wpisujesz swoje wykształcenie, wpisujesz też masz taki biogram, czym, czym, że tak powiem, się zajmujesz i tutaj właśnie warto wypełnić, czym zajmujesz się ty lub twoja firma. Warto też w tym doświadczeniach zawodowych wejść troszeczkę głębiej. Tam można wpisać swoje doświadczenia, dokładnie czym się zajmowałeś. Czy jeżeli na przykład w danej firmie zarządzałeś sprzedażą, no to wpisujesz, że zarządzałeś sprzedażą. Jeżeli zajmowałeś się tam zupełnie czymś innym, to wpisujesz punkt po punkcie, jakie miałeś tam doświadczenia związane z daną firmą.
Oprócz tego w LinkedInie możesz, że tak powiem, określić swoje umiejętności. Ja mam ich tam wpisanych dosyć dużo i im więcej im tam ich wpiszesz, tym tak naprawdę lepiej dla Twojego profilu. Możesz też, że tak powiem, opisać swoje publikacje, jakie, jakie do tej pory miałeś. Oprócz tego, jeżeli chodzi o LinkedIna, możesz też wypełnić pozostałe, pozostałe, że tak powiem, rzeczy, takie jak zainteresowania, czy tam coś jeszcze było w profilu, już tego dokładnie nie pamiętam, ale pamiętaj, żeby jak najszerzej, jak, jak najszerzej to sobie ten profil wypełnić, bo, bo, bo to będzie stanowiło źródło pozyskiwania Twoich klientów. Więc zachęcam Cię do utworzenia tego konta na LinkedIn i do zdobywania dzięki niemu klientów. LinkedIn też daje podobną funkcję jak, jak Facebook, czyli są, są już, jest już możliwość live'ów. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam, jak akurat z tego nie korzystam, chyba też jest możliwość rolek. LinkedIn jest takim troszeczkę portalem, w którym w teorii bardziej działają pisane treści niż treści ze zdjęciami czy z, z filmami, ale ja wcale tego nie, nie twierdzę, że tak jest, ponieważ w zasadzie powinieneś to przetestować, jak to będzie u Ciebie. Ja tworzę zarówno treści i pisane, i filmowe, wrzucam na LinkedIna, jak też wrzucam treści, y, które są treściami takimi półstatycznymi, czyli, y, czyli treść pisaną razem ze zdjęciem, czyli taki typowy post, jak, jak byłby na Facebooku. Ym, Jeżeli chodzi o reklamę, ja akurat nie korzystałem z płatnej reklamy na LinkedIn, ale, ale w razie czego Ty możesz z niej skorzystać. Co jeszcze, jeżeli chodzi o funkcję, korzystałem jak najbardziej z funkcji rekrutacji pracowników, cały czas tam rekrutujemy pracowników. Mało tego, na LinkedInie możesz też sobie zaznaczyć, jak, jakie są Twoje obecne oczekiwania zawodowe. Czy Ty jesteś osobą, która pozyskuje, poszukuje pracy, czy Ty jesteś osobą, która zatrudnia pracowników, czy Ty jesteś otwarty na nowe propozycje zawodowe, czy Ty jesteś raczej osobą, która jest zadowolona z obecnego miejsca pracy i nie chce nic zmieniać. Tam też jest taka opcja, że w zasadzie sobie może zaznaczyć i, i w zasadzie na tym rzecz polega. LinkedIn jest, przepraszam Was, LinkedIn jest portalem, na którym jest dosyć duża liczba rekruterów i oni potrafią się kontaktować z wybranymi kandydatami. Masz możliwość podglądu w profilu, ile osób Cię widziało, ile osób widziało ten Twój profil, ile osób widziało, że tak powiem, Twoje publikacje. W związku z czym no, możesz mierzyć skuteczność oglądalności tego swojego profilu. Oprócz tego, oprócz tego yy, Myślę, że też powinny być też jakieś tam możliwości sprawdzania tego, jak działa Twoja reklama. Yy, więc yy, to chyba tyle a propos dzisiejszego odcinka o lindkin. Ja zapraszam Cię jeszcze do zakupu, jeżeli Ci spodobał się dzisiejszy odcinek, yy, kursu o zwiększeniu sprzedaży w firmie, kurs Magiczna Sprzedaż, w którym poznasz oprócz konta na lindkin jeszcze około dwustu narzędzi marketingowych. Dowiesz się też, jak przygotowywać ofertę, jak, jak, że tak powiem, tą ofertę prezentować, jak tą ofertę klientowi przedstawić, jak zbijać ewentualne obiekcje klienta i jak tą ofertę, że tak powiem, jak domykać samą sprzedaż. Także, także dowiesz się wielu, wielu takich ciekawych rzeczy. Zapisz się na kurs poprzez sklep internetowy, który mamy, więc, więc zapraszam Cię do, na stronę sklepu. Kurs jest dostępny na stronie Arlena Med w, w sklepie, także zapraszam Cię do jego zakupu. I jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby chyba tyle. Ja chciałbym Cię jeszcze zachęcić do, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, do pozostawienia, dodania łapki w górę. O tak, łapka w górę. I oczywiście do udostępnienia mojego filmu dla Twoich znajomych, jeżeli spodobało Ci się to, co mówię. Zapraszam Cię za tydzień do kolejnego filmu. Zobaczymy, jaki będzie temat. Będę, te, będę to trzymał w tajemnicy. Pozdrawiam Cię serdecznie. Na razie.